Idziemy, idziemy, jędzo jedna, cholernico, czarownico paskudna. Panie, ja przyprowadziłem wiedźmę, chmurami mieszała. Przecież wiecie dzisiaj, że deszcz padał, a wczoraj straszna ulewa była. To jej sprawka.
Wiem, Kacie, że padało i to jeszcze jak cholera. Podobno zostałaś oskarżona o czary. Czy jesteś czarownicą?
Jak nie jesteś? Gadaj tutaj! Gadaj!
Ja się nie mogę patrzeć na takie rzeczy. Nie mogę.
Panie, nie patrzcie!
Nie.
Przyznajesz się do winy, czy nie?
Średniowieczne argumenty trafiają chyba do wszystkich. Ktokolwiek zawitał do Barbakanu w weekend trzynastego i czternastego lipca, mógł bez wątpienia poznać i polubić średniowiecze.
Staramy się zaprezentować e, mieszkańcom Krakowa, ale nie tylko turystom, którzy przyjeżdżają do Krakowa, dzień z życia średniowiecznego Krakowa, czyli życie codzienne w średniowiecznym mieście. Przygotowaliśmy jarmark, na którym jest bardzo dużo atrakcji, można pobrać naukę cechową, można skosztować smakołyków średniowiecznych w karczmie, e, można poznać rzemiosło kata e, i przede wszystkim można wziąć udział w detektywistycznej grze miejskiej.
Od bramy Barbakanu gości witał kat. Jeśli ktoś nie wystraszył się zakrwawionego kata, mógł dowiedzieć się więcej o jego profesji.
Tu jest przykład y, kary y, powieszenia w obrazie. To jest y, egzekucja, która y, wieszano osobę, która uciekła i była poszukiwana. Także tutaj, a tu jest ręka złodzieja, która została obcięta, bo myśmy tu dzisiaj w Krakowie widzieli jednego złodzieja, który tam na murach obronnych próbował obraz ukraść i myśmy go złapali. Wcześniej rankiem, my nie śpimy, my czuwamy. I to inkwizytor Waldemar mi wskazał, że jest taka osoba i krótko, ze złodziejem się postępuje krótko. Obcinamy rękę.
Ściśle z katem w Barbakanie współpracował inkwizytor. Poprosiliśmy, by opowiedział o tym, jakie rzeczy były mu niezbędne do nawracania innowierców, czarownic i heretyków.
To, co każdy inkwizytor czy biskup powinien mieć, kropidło, woda święcona, żeby diabła wypędzać. Oczywiście tu już są schwytane demony w słoiku, księga do przesłuchań zamknięta na kłódkę, żeby nikt się nie dostał, nie mógł przeczytać, co tam jest zapisane, a tam są bardzo ważne rzeczy, protokoły z przesłuchań, zaklęcia, które heretycy rzucają i innowiercy. Są bardzo ważne rzeczy, nie mogą się z tej księgi wydostać dla ogółu ludzi. Tam jeszcze mamy schwytanego demona w tej klatce. Jest to ropucha, mogę pokazać, tylko uwaga, ona może być niebezpieczna. Ja mogę ją wziąć do ręki, ale normalny człowiek nie. Ja mam specjalną dyspensę niebieską, ona mnie nie ukąsi.
O, proszę. To jest demon, który będzie stracony dzisiaj, spłonie na ramie. Tam jest taka specjalna rama przygotowana, na której będzie rozciągnięty demon i spalony.
W sobotę można było także zabawić się w detektywa i rozwiązać zagadkę śmierci średniowiecznego szlachcica Andrzeja Tęczyńskiego.
Od godziny trzynastej do godziny piętnastej nasi goście mają za zadanie odwiedzić e, kilka miejsc w Starym Mieście, miejsc, które są częścią Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Pytania tak dopasować do każdej stacji czy miejsca, by pasowało, więc pomyślcie, za czym głupotę powiecie.
Szymon Skórski wraz ze swoją grupą zaprezentowali średniowieczne rzemiosło.
Dzisiaj generalnie prezentujemy rzemiosło, głównie ceramikę i kowalstwo, bo to są główne rzemiosła, od których zaczęliśmy naszą przygodę w ogóle z rzemiosłem, a potem zaczęliśmy rozszerzać nasze zainteresowania. Pojawiło się tkanie, potem pojawiło się barwienie, potem zaczęło się szycie strojów. No i generalnie praktycznie pokazujemy teraz wszystkie takie główne rzemiosła średniowiecza.
Kogo nie wystraszył kat i inkwizytor, ten miał okazję zmierzyć się w pojedynku z Tatarami.
No, chcielibyśmy przede wszystkim publiczności zaprezentować uzbrojenie tatarskie, opowiedzieć troszeczkę historii, jak Tatarzy najeżdżali polskie ziemię, powalczyć trochę z mitami na temat ludów wschodu Tatarów. No i także troszeczkę popcować z ludźmi, żeby mogli nas podotykać, żeby mogli z nami porozmawiać. Poza jurtą, w której goście mogą <laughs> posiedzieć, porozmawiać. Prezentujemy uzbrojenie, odzienie, dzieci mogą postrzelać z łuku, dzieci mogą się z nami pobić, powalczyć, podotykać naszych sprzętów, poprzymierzać.
Na razie walczyłem mieczem, przymierzałem zbroję i zaraz będę z łuku strzelał.
Takie bardziej rozwinięcie kultury. Pokazanie, jak było naprawdę.
Kolega strzelał z łuku, ja tutaj przymierzałem różne rzeczy.
To jest strój mongolski, mongolskiej arystokracji z trzynastego wieku, dokładnie żony Chana. Generalnie tym się właśnie różnią koczownicze stroje od strojów, strojów zachodnich, tych takich y, dam dworów na przykład. Kobiety miały sukienki, my mamy hałaty, czyli bardzo praktyczną odzież, która pomagała przy jeździe y, konnej.
Zapraszamy na kolejne spotkania z epoką wieków średnich. Informacje o spotkaniach znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka m h k kropka p l.